Kolejny temat, o którym chciałem wam powiedzieć, to jest taki ziomek, który nazywa się Dan Price. Dan Price, jeżeli nie słyszeliście o tym ziomku, jest prezesem jakiejś tam firmy finansowej, może finansowej, księgowej w Stanach. I ten facet w dwa tysiące piętnastym roku zrobił coś, o czym wszyscy marzą. <laughs> O czym wszyscy marzą. Ten facet jako prezes e, wspomnianej firmy postanowił jednego dnia, że wszyscy jego pracownicy będą zarabiali przynajmniej siedemdziesiąt tysięcy dolarów rocznie. Co na dwa tysiące piętnasty rok jest kupą siana. Porównując wam, e, najmniejsza, e, powiedzmy, wypłata w tamtej firmie przed tą decyzją to było trzydzieści pięć tysięcy dolarów rocznie. Co oznacza, że ten facet dosłownie podwoił pensję wszystkim. Wyobraźcie sobie, nie wiem, nieważne ile zarabiacie w tej chwili, wyobraźcie sobie, że ktoś wam nagle podwaja pensję. Tak po prostu, żeby wam się lepiej pracowało. I teraz jak on to zrobił? Po prostu sam przyjął cięcie miliona dolarów pensji. I ja zawsze właśnie tak o tym myślałem, że jeżeli wystarczy ci do życia tam, nie wiem, kilkanaście nawet tysięcy miesięcznie, to jest sporo kasy. Ale mo- mógłbyś zarabiać sto tysięcy powiedzmy zamiast pięćdziesięciu, ale wtedy twoi pracownicy zarabialiby po trzy tysiące zamiast sześciu. To czemu do chuj, kim ty, jakim chujem trzeba by było być, żeby nie chcieć właśnie samemu zarabiać pięćdziesiąt zamiast stu tysięcy, ale żeby jego też pracownicy zarabiali dwa razy więcej. To przecież jest... Czy, czy, czy nikt nie rozumie, że tacy ludzie byliby na tyle wdzięczni, żeby zostali w tej pracy? Żeby lubili tą pracę, by lubili swojego szefa, by go szanowali, byliby dla niego wierni? Oczywiście jako dobrzy ludzie, tak, no, jak zatrudnisz chuja, to nieważne ile mu dasz, będzie chujem. Ale normalni, dobrzy ludzie, większość ludzi jest dobra, jest w porządku. Więc ci ludzie właśnie tak zareagowali. Wszyscy zszokowani w ogromnym szczęściu zaczęli zarabiać dwa razy tyle i pozakładali rodziny. Jakby widziałem mini taki wywiad z, jakiej, z jakiejś wiadomości, czy z jakiegoś show śniadaniowego z pracownikami tej firmy i babeczka mówiła, że dzięki temu mogła założyć rodzinę, że z mężem mają teraz dziecko, kupili dom i powiedziała, że to nie tylko oni, że jakby masa ludzi w firmie po prostu zaczęła zakładać rodziny dzięki temu. I wszyscy są wdzięczni temu facetowi właśnie za tę możliwość. To jest piękne, cudowne. Gościu jest jak taki ojciec, jak taki prawdziwy przywódca plemie- plemienia dobry, który Stworzył lepszy świat, lepsze życie dla swoich, powiedzmy, podwładnych, dla swojej rodziny. Tak jak ludzie mówią, że no, w firmie jesteśmy rodziną, fuck you! Tak jak ktoś to słyszy w firmie, to od razu się żygać chyba chce, a już na pewno przewracać oczami. Ale w takiej firmie można byłoby naprawdę poczuć się jak w rodzinie. I co więcej, ta rodzina była na tyle zżyta, jeszcze od tego dwa tysiące piętnastego roku wydarzyło się więcej, bo dużo na przykład profesorów, innych jakichś tam ekonomistów mówiła, że to zawiedzie, że już czekają na bankructwo tej firmy, że uważają, że ten facet jest przeciwnikiem, jest wrogiem kapitalizmu, że jakiś, słyszałem nawet wypowiedź, że mam nadzieję, że to będzie przykład dla studentów ekonomii i zarządzania, czy dlaczego nie powinno się właśnie tego robić, bo oni na pewno upadną, że to na pewno się nie uda. Udało się, jakby ich biznes super się kręcił, po, chyba potroili zyski i podwoili zatrudnienie. I do tego jeszcze, kiedy przyszła, przy, przyszedł kryzys z kowidem, to pracownicy dobrowolnie poddali się obniżce pensji, żeby przetrwać, powiedzmy, te czasy covidowe. No, to jest po prostu cudowny, piękny przykład tego, jak ludzie powinni ze sobą współpracować i o siebie nawzajem dbać. Piękne, cudowne, cudowne wydarzenie. I facet powinien być dosłownie, pomnik mu powinni postawić jako przykład dla innych ludzi, jak można cudownie żyć. Ale zamiast tego przerażeni Illuminati, żeby ludzie nie brali sobie przykładu z niego, to oczywiście wyciągnęli jakiś z dupy yy, wniosek jakiejś kobiety, która oskarżyła tego typa o molestowanie seksualne. Oczywiście, kiedy mamy faceta na wysokim stanowisku, który pomaga ludziom, albo mu trzeba go zastrzelić, albo trzeba go wsadzić do więzienia, albo ośmieszyć go, zdegradować poprzez nazywanie go nazistą, e, homofobem, jakimś innym fobem lub po prostu e, obrzucając go fałszywymi oskarżeniami o molestowanie. I w tym przypadku ja tak się zagłębiłem, bo oczywiście czułem bullshit z daleka i po roku e, jakby porzucono ten wniosek, to oskarżenie, a osk- samo oskarżenie dotyczyło tego, że facet był z jakąś kobietą, oboje byli, yy, znaczy ona, przepraszam, yy, u niego nie wykryto, nie udowodniono w tamtym czasie żadnego spożycia alkoholu. Zakładam nawet, jeżeli trochę nawet też wypił, bo ona spożywała alkohol, więc możliwe, że i on też. Próbował ją pocałować. I on tego, i ona tego nie chciała, takie na litość boską, ludzie, nigdy nie byliście w towarzystwie, facet jest mi- milionerem, Ma super firmę, ludzie go lubią, jest impreza, jest trochę alkoholu, jest ta kobieta, która z nim siedzi, z nim rozmawia, może chciał ją pocałować, niech ona nie chciała, wszystko, wszystko się tak skończyło. To nie jest ma molestowanie, to jest po prostu nieudana próba pocałowania <laughs> kogoś do chuja. Dlatego też właśnie porzucono całą tą sprawę i facet nie jest karany ani nic, ale teraz do końca życia w całym internecie można znaleźć nagłówki o tym, jak facet, który powinien być uważany za bohatera, był oskarżony o molestowanie. Więc bleh, okropieństwo, tak samo jak z tym e, Andrew Tate'em. E, jak, czy ktoś się zgadza, czy nie, czy ktoś już przewraca oczami, bo tylko o nim wspominam. E, Facet tak naprawdę nie robi groźnych rzeczy, niebezpiecznych rzeczy, a też został wsadzany, wsadzony do więzienia za rzekomy handel żywym towarem, którego nigdy nijak nie udowodniono, przy którym nie miano, nie posiadano nigdy żadnych konkretnych dowodów, bo po prostu był mega niewygodny. Zwracajcie uwagę na takie rzeczy. Zwracajcie uwagę na takie rzeczy. O, tak samo co do fałszywych oskarżeń. Mój, mój kolega z pracy mówił takie, że no, teraz nie wiadomo z tymi wyborami. No, rozmawialiśmy coś o wyborach.